Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii na serwerze. A dzisiaj pokażę wam, jakim cudem zdobyłem ten oto rubinowy kilof. Niezniszczalność cztery i przede wszystkim wydajność sześć, co oś-, oznacza, że możemy kopać teraz z prędkością taką jak z beaconem, bez beaconu. Tak więc, jeśli was to interesuje, zostańcie z nami. A więc znajdujemy się na spawnie i nie jesteśmy tu z byle powodu. Konkretnie, e, jak pójdziemy sobie w tą stronę, do sklepu, no, do miejsca, gdzie są tabliczki i między innymi sklepy, zostały właśnie aktywowane te małe śmieszne villagerki. I tutaj widzimy inną walutę, rubin o ostrości jeden lub obsydian ostrość dwa. I teraz o co chodzi? Możemy kupić właśnie rubinowy kilof na przykład, albo obsydianowy. Po mojemu taniej wychodzi kupić rubinowy i dodać do niego po prostu szczęście trzy. Da się to zrobić. A niezniszczalność myślę, że nie jest taka ważna, w końcu zawsze możemy sobie to naprawić, nie? Albo nałożyć jeszcze czar naprawa. W każdym razie, jak zdobyć takie rubiny? Zastanawiacie się, albo obsydian. Otóż idziemy tutaj. I jest tutaj sklep administratora. Za jedenaście tysięcy dol-, dolarów możemy kupić jeden rubin z ostrością jeden. Albo jeden obsydian za szesnaście tysięcy dolarów. Sami zdecydujcie, co się wam bardziej opłaca. I teraz tak, jak kupimy to, możemy sobie kupić albo takie narzędzia, tak, są O P, albo taką zbroję, która już, już jest całkiem O P. Ochrona siedem. Wyobrażacie to sobie? Nie do zdobycia normalnie. No. W każdym razie, żeby zdobyć taką kasę, to trzeba mieć jakąś metodę na kasę. I dlatego oto ja oraz Dogi zdecydowaliśmy na zrobienie farmy kasy. Tak, zostaniemy najbogatszymi osobami na tym serwerze. Taki jest plan. I pewnie zastanawiacie się, co to za farma, która produkuje pieniądze. Otóż wymyśliliśmy, że zrobimy farmę guardianów. A ona będzie produkować lampy. Lampy, które później będziemy sprzedawać w sklepie. Sklep znajduje się tu. I jak za chwilę zobaczycie, lampy może nie są najdroższym przedmiotem, ale przy tej farmie da się je całkiem szybko pozyskiwać i sprzedają się za dwadzieścia dolarów sztuka. Przy zakupie są trochę droższe. W każdym razie dzięki tej farmie uda nam się, znaczy mi to już się udało, zdobyć najlepsze narzędzia, najlepsze zbroje i w ogóle najlepsze rzeczy. Ale pamiętajcie, jeśli chcecie nam pomóc, żebyśmy byli jeszcze bogatsi, rzućcie w komentarzach jakiś pomysł na lepszą farmę. Jak pewnie się domyśliliście, właśnie znajduję się w przestrzeni do awczenia nad tą farmą. I za chwilę pokażę Wam wideo, na którym widać początki tworzenia tej farmy. Oczywiście te guardiany, które się tutaj tworzą, wszystkie teleportowane są do miejsca, które zaraz zobaczycie. I jesteśmy. Jest tu trochę głośno. Ściszymy trochę grę. Jak widzicie, farma produkuje nieźle. To zostało już tylko po wyprzedaniu lamp, ponieważ niestety lampy tworzy się głównie z kryształu pryzmarynu. Odłamek też jest używany, ale nie aż tak często. Dlatego często nam zostaje i próbujemy go sprzedawać na rynku. Jeśli chcecie kupić w lepszej cenie, piszcie w komentarzach. Na pewno wam sprzedam. No i jak widać, jest ze mną już Doge i możemy zabierać się za robotę przy budowie naszej farmy. Mam nadzieję, że pójdzie szybko. Ja i Doge mamy tu bardzo tajny, naprawdę mega tajny monument. Nikt nie wie, gdzie on jest. I właśnie tutaj powstaje nasza farma. A jeszcze jedno, jakbyście chcieli zobaczyć, jak to wygląda budowanie tej farmy, to na moim kanale jest filmik, gdzie buduję taką farmę i mam kamerę z zewnątrz, także jeżeli chcecie, zostawiam wam link w opisie, jeszcze tutaj powinien gdzieś wyskoczyć, jak nauczę się to robić, jak nie, no to jest w opisie. Chciałem jeszcze powiedzieć, że w mojej super tajnej bazie za każdym razem, gdy będziemy próbować osiągnąć swój nadzwyczajny cel, czyli zostania najbogatszymi osobami na serwerze, będzie pojawiać się w mojej hali zwycięstw nowy posążek, nowa budowla, nowy element związany z naszą nową metodą pozyskiwania środków. A dziś przedstawiam Wam ten oto pokój. Może nie jest najbogatszy, bo aktualnie nie opływamy w złoto, ale ewidentnie widać, na jaki materiał postawiliśmy. Na tę oto lampę. Ona miała nas uczynić bogatymi i dzięki niej zdobyłem ten niesamowity kilof. Za każdym razem, gdy będę chciał zdobyć nowy element zbroi czy wyposażenia, będę musiał stworzyć nową metodę pozyskiwania dużych ilości pieniędzy na tym serwerze.
Jeśli podoba Wam się ten pomysł, jeśli podoba Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnijcie i przede wszystkim zobaczmy się po prostu w następnym odcinku. Cześć! Pa, pa! No i skoro tu już jestem z Wami, no to od razu kupimy ten kilof na wizji, żeby nie było.